Witamy w programie Na Osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Chcemy tutaj przybliżyć, oczywiście nagrywamy to razem z panem Romkiem, z panem Romkiem tutaj Romanem Latynem, oceniamy wypadki, zdarzenia drogowe. Oceniamy, a teraz chcielibyśmy pokazać takie zdarzenia, które się wydarzyły, nie wiadomo dlaczego. Po prostu jedziemy główną drogą i nagle wychodzi, czy wyjeżdża ktoś, coś się dzieje i dochodzi do wypadku. I chcieliśmy właśnie przestrzec tutaj Państwa, Was przede wszystkim, że niekiedy naprawdę może samolot na głowę spaść.
Dzień dobry. Będziemy to wspólnie analizować z Andrzejem Wachowskim. Zapraszam, Andrzej, do pracy.
Zapraszamy do oglądania. Oj, to piractwo jest, to jest piractwo, tak jest, proszę uprzejmie. Oj, oj, proszę, tak się pan spieszył. Ciągła podwójna wyprzedza. Chce zjechać na prawo i nagle tam się stop zapalił, a to ciągniemy dalej. No i się skończyło na ogrodzeniu. Ale ładnie przez płot, przez rów przeskoczyło.
Tak.
Wybicie tu i to było szczęście, tak.
No bo akurat tu na tej dróżce się znalazł.
Tak, ten go nakierował. No.
Ja mam określenie na to już.
Tak?
Pechowy siatkarz.
No tak, pechowy siatkarz. No można nazwać pechowy siatkarz. No tutaj widzisz, no po prostu ładna pogoda, chciało się gazu dodać, ci przed nim jechali za wolno, to się denerwował, no jak przed nim ktoś może jechać, no i później dochodzi do takiego wypadku.
Wyprzedził jeden pojazd, a chciał drugi wyprzedzić.
No. Musiał drugi wyprzedzić, bo on zobaczył ten stop. I dlatego jeszcze pociągnął. Tu już szedł na prawo, ale tu zobaczył ten stop, to kierunkowskaz, będę uciekał, może się uda. No już nie było kiedy, czym hamować, bo za szybko jechał. No i tak wyszło, jak wyszło. No. Także, no.
No bo tutaj jest jeszcze jedna uwaga moja taka, że pan, który chciał skręcić w lewo, czy osoba kierująca pojazdem, którym skręcała w lewo, chyba nieco za późno użyła kierunkowskazu, bo nie ma dopiero.
Tak?
To jest to, co jest bardzo powszechnym błędem. Kierunkowskaz razem z wykonaniem manewru kierownicą.
No najczęściej tak jest i do tego nie powinno dochodzić. Najpierw powinien być kierunkowskaz co najmniej przez 15 metrów, a później dopiero hamowanie. To powinno być i wszyscy by wiedzieli, o co chodzi. Chociaż ten siatkarz, jak żeśmy go nazwali, no to on był bezwzględny, on po prostu ciągła linia, teren zabudowany i to gnał na zabicie i dobrze, że tylko tak się stało, jak się stało.
Tak.
No.
Trafił.
Trafił, trafił, tak. Widzicie, no, brawura, po prostu brawura. Jest to miejscowość, teren zabudowany, na pewno jest 50 na godzinę, mało tego, ciągła podwójna linia, wyprzedzanie, nie patrząc do przodu. Też się możemy wariata spodziewać.
Tak.
No, zawinił ten, co wjechał do tego rowu, został odbity od pojazdu, który skręcał w lewo. Oczywiście ten, co skręcał w lewo, podejrzewam, że też dostanie mandat, bo się nie upewnił się, czy nie jest wyprzedzany. Po prostu, żeby wykonać taki manewr, to kierowca tego pojazdu powinien się upewnić, czy nie jest wyprzedzany. Bez względu na to, czy są ciągłe linie, czy jest zakaz wyprzedzania. Pamiętajmy o tym. Zanim skręcimy w lewo, pamiętajmy, patrzmy w lusterko, czy nie jesteśmy już wyprzedzani przez jakiegoś, przepraszam, to nazwę wariata. No, bo też jesteśmy winni.
No i dokładnie to, na co zwróciłem uwagę, włączajmy prędzej kierunkowskaz.
Tak jest, o właśnie, tutaj jak Romek mówił jeszcze wcześniej, komentując, za późno kierunkowskaz.
I to jest...
Kierunkowskazu nie można włączać wtedy, kiedy się naciska hamulec. Kierunkowskaz 10, 15, 20 metrów, w zależności od drogi, jak to wygląda, czy to jest droga szybkiego ruchu, czy to jest teren zabudowany. Zawsze najpierw kierunkowskaz, później dopiero hamulec.
Takie badania naukowe były zrobione. Podobno kierunkowskaz musi błysnąć 3 razy, żeby został zauważony.
No dokładnie.
Wtedy mamy pewność, że ktoś go zauważył.
No, dokładnie. Jak byś to nazwał?
A to był taki niebezpieczny, pechowy siatkarz.
A siatkarz. <laughs> Dobrze, to siatkarz.
No bo w siatkę uderzył, tak?
Tak, do ogródka wpadł siatkarz, tak.
Na pewno nie mistrz świata.
No nie mistrz świata. No mistrz świata, no to tak, to tutaj tego...
Tak? Albo że ten rów przeskoczył, tak?
Tak, tak, przeskoczył rów i poleciał sobie, o, bum i w powietrze.
To był taki i skoczek w dal, i siatkarz jednocześnie.
Siatka i ogródek.
<laughs> Taki.
<laughs> No, zapraszam do programu Na Osi już za tydzień, a Romek?
Ja zapraszam tradycyjnie na kanał nasz na YouTubie, gdzie możecie pooglądać to, co my pokazujemy, posłuchać, o czym gadamy i zaprezentować tam swoje zdanie na ten temat. Czy my się mylimy, czy może mówimy rację mamy.
Tak, podzielcie się waszą opinią.
No i zalajkujcie, no teraz znowu widzisz?
Zasubskrybuj, tak?
Zasubskrybujcie, <laughs> fajnie się mówi.
<laughs>
Subskrybujcie po prostu, o i tyle.
Tak jest, ciężkie słowo do wypowiedzenia, bo ja się już zaczynam jąkać z tego, ale zapraszam za tydzień do programu Na Osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. I miłego oglądania dalszego ciągu programu Na Osi. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.